Witajcie serdecznie, moi drodzy. Kolejny materiał. Dzisiaj ze mną firma DetaiLink oraz ich zasadowy cleaner do felg, a ja Was serdecznie zapraszam do praktycznej części tego odcinka.
Szanowni Państwo, firma DetaiLink, zasadowy cleaner do felg. Co więcej o tym produkcie? Jeżeli chodzi o bieżącą pielęgnację, tak jak tutaj producent zaleca, rozcieńczenie 1 do 15. Jeżeli chodzi o bardziej zaszczurzone felgi, to możecie sobie użyć tutaj 100% koncentratu, ponieważ ten produkt jest produktem gotowym do użycia. Jeżeli chodzi o pędzelkowanie, jak wiadomo, pędzelki wypracowaliśmy, bardzo słabo się pieni, szkoda, mógłby się pienić bardziej, ale jeżeli chodzi o mycie bezdotykowe, z wykorzystaniem dużego ciśnienia wody poradził sobie bardzo fajnie. Ewentualne uchybienia, które były gdzieś tam za łopatkami, to już jest tylko i wyłącznie wina tego, że tam produkt po prostu nie dotarł. Fajnym elementem też jest to, że produkt dobrze sobie radzi przy czyszczeniu opon, więc tutaj w tym wariancie możecie sobie umyć całe koła i to jest jak najbardziej na plus, a firma DetaiLink, nie wiem czy macie świadomość, posiada w swojej ofercie trzy różne warianty, jeżeli chodzi o cleanery do felg. Jest to kwas, neutral oraz zasada. Także zachęcam Was do sprawdzenia. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam Was do subskrybowania i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!